Siemanko, witam cię na moim kanale Jak spędź ze mną dzień. Więc najpierw wyjeżdżałyśmy do Krakowa z Nowego Sącza.
Dojechanie to teraz idziemy do McDonalda.
Teraz zmierzamy do kociej kawiarni. Zamówiłyśmy tam ciasto orzechowe, malinową chmurkę i ja dostałam taką kawusię latę. Było tam bardzo dużo kotków, tutaj jest taki rudy. Było ich dużo więcej. Tutaj mamy takiego, który sobie właśnie leży. Ten sobie zasnął, ale ogólnie wszystkie były do głaskania. Były też maluczki, które zaraz wam pokażę. Tutaj go właśnie głaskam. A tutaj mamy kolejnego takiego rudzielca. To nie jest ten sam, ale ten jest taki inny, ale też jest taki Maine Coon. Właśnie tutaj go głaskam. On jest wielki, naprawdę, nawet jak na Maine Coona. Był taki rudy, tak samo, ale nie były tylko rude, bo były też inne. Tutaj macie go z innego punktu widzenia. Był taki mięciutki, mega słodki. Tutaj była taka tabliczka, a tutaj był taki właśnie już zmęczony widać było kotek, bo już mu się tak oczka mrużyły, jakby chciał spać. Yy, on był akurat przyjazny, lubiał chyba głaskanie, bo nie uciekał, ale niektóre uciekały. Były też trzy maluszki, ja widziałam dwa, bo jeden gdzieś się zapodział, nikt go nie widział. Tutaj sprawdzałam w takim domku, ale nikogo nie było. Tutaj był taki piękny portret właśnie tego Maine Coona.
A tak ogólnie wyglądał widok naszego stoliczka. Tutaj macie każdego kotka w przybliżeniu, rudzielec. Tutaj ten, co chciał spać. A tutaj tego śpiącego. Tutaj mamy maluszka. Patrzcie, jaki słodki. Tutaj sobie ziewał. A tutaj mamy drugiego maluszka, ale był tak szybki, że naprawdę nie umiałam go objąć. Tutaj był mejkunek. I tutaj jeszcze taki słodki kotek. Jedna taka knajpa jest na Karmelickiej w Krakowie, a druga jest na, na ulicy Lubicz w Krakowie również.